If you don't wanna see me, did a full 180, crazy, thinking about the way I was. Did the heartbreak change me? Maybe, but look at where I ended up. I'm all good already, so moved on. It's up. Don't come out, don't start caring about me now. Walk away, you know how. Don't start caring about.
Nie chodzi o to, aby pysznić się tym, co mamy, aby się wywyższać, ale abyśmy też patrzyli na tych, którzy są potrzebujący i nawet im się nie śniło, aby być nawet na takiej gali, jak my dzisiaj tutaj jesteśmy. Dlatego chciałabym nagrodzić Milenę Budrewicz, właścicielkę kliniki dentystycznej w Warszawie, za wspaniałe, ogromne serce. Milena, zapoznałam się z Twoją działalnością i wiem, że wspierasz potrzebujących w Afryce. Milena organizuje zbiórki sprzętów medycznych, dentystycznych po to, aby właśnie takie kraje, gdzie jest bardzo ciężko z techniką, z medycyną, aby mogły się rozwijać i pomagać tym najbardziej potrzebującym. Dlatego Milena, do Ciebie wędruje nagroda ode mnie.
Jestem właścicielką kliniki World Dental w Warszawie. Od lat wspieramy różne projekty charytatywne, a obecnie zajmujemy się projektem charytatywnym na rzecz pomocy Republice Środkowoafrykańskiej.
Ze sobą dzień w dzień, walkę tocząc, by siły z niej brać.
Don't show up, don't come out, don't start caring about me now. Walk away, you know how. Don't start caring about me now. Don't start now. I'm not where you left me at all. So if you don't wanna see me dancing with somebody, if you wanna believe that anything could stop me.